Dzień dobry Panie i Panowie, z tej strony Jacek Sopotnicki, aka Jack Sputnik i bohaterami dzisiejszego nagrania są dwa aparaty tym razem. To jest Canon EOS R i Canon EOS RP. Dzisiaj pokrótce chcemy się przyjrzeć tym dwóm aparatom, ponieważ wielu z Was może pytać, który aparat powinienem wybrać, RP czy R. Wiadomo, o co chodzi. Są to starsze generacje aparaty Canona, nie kosztują tyle co R5 czy R6, <laughs> mówiąc krótko. Łatwiej jest je nabyć, zainwestować więcej w obiektywy, ale i między tymi aparatami też jest różnica cenowa, więc jeżeli chcecie zaoszczędzić, wielu z Was może patrzeć się na RP, mogliście oglądać jakieś tam recenzje na internecie, może nie wszystkie bardzo pozytywne. Natomiast dzisiaj przyjrzymy się tym ważnym rzeczom, które mogą wpływać na Waszą decyzję. Który aparat jest dla Was, który aparat jest lepszy. Ergonomicznie powiem szczerze, aparaty stoją na bardzo podobnym poziomie i tutaj bym powiedział, że to jest taki remis. Dlaczego? Z jednej strony mamy tutaj na Canonie R, mamy ten wyświetlacz górny, który jest bardzo przydatny. Jak sobie włączymy aparat, to zobaczcie, pokazuje on wszystkie parametry, które chcemy wiedzieć. Jeżeli wyłączymy aparat, to pokazuje nam, w jakim trybie filmowaliśmy ostatnio. Świetnie się też ten wyświetlacz sprawdza w pełnym słońcu, przetestowałem to, po prostu widać w każdych warunkach oświetleniowych. Takie rzeczy, które mniej mi się podobają niż w RC, to jest przełącznik trybu. Tu mamy taki przycisk Mode i możemy sobie przełączać między trybami wideo i mamy taki przełącznik, jeżeli naciśniemy Info z tyłu na tylnej ściance, wtedy przełączamy się na tryb foto. Z jednej strony jest to fajny bajer, bo można sobie tak szybko przełączać się nawet między trybami filmowymi, chociaż ja, prawdę powiedziawszy, najczęściej nie przełączam się między trybami filmowymi, tylko używam jednego trybu filmowego i ten właśnie chcę mieć. I jeżeli chodzi o RP, to RP dla mnie wygrywa, ponieważ ma po prostu taki zwyczajny, klasyczny na górze taki rotatorek, na którym możemy sobie wybrać program, to widać. I w przypadku takiej pracy pod obciążeniem, w szybkości, dla mnie to jest rozwiązanie lepsze. Jeżeli chodzi o Canona R, mamy taki dotykowy ekran, taki dotykowy panel z tyłu. No są co do niego mieszane uczucia, ja osobiście jakoś nie zagustowałem w nim, ale no wiadomo, to jest kwestia zupełnie indywidualna, czy ktoś to lubi, czy nie. Ja sobie to wolałem, prawdę powiedziawszy, wyłączyć, żeby nie przestawiać niczego przez przypadek nosem czy policzkiem. Ok, jeżeli chodzi o samą nawigację po aparacie, to obydwa aparaty są wyposażone w menu dotykowe, więc właściwie tutaj jest kolejny remis. Jeżeli chodzi o R-kę, mamy takie bardziej profesjonalne rozwiązanie, czyli wejście na kartę z boku. Jest to wejście na jedną kartę. Jeżeli chodzi o RP, mamy wejście na karty z dołu, czyli takie bardziej znane z amatorskich aparatów. Jeżeli chodzi o samą, jeżeli już mówimy o dole i o baterii, no to tutaj mamy klasyczną <laughs> kanonowską, znaną już od wielu lat baterię. Tutaj jeżeli chodzi o RP, mamy baterię mniejszą.
Jakoś mniej więcej chyba, o ile pamiętam, 200 zdjęć różnicy jest między tymi akumulatorami, więc dla tych, którzy chcą na jednym akumulatorze lecieć dłużej, no to na pewno RK jest oczywiście lepszym rozwiązaniem. Ok, to jeżeli chodzi o same parametry takie ergonomiczne tych aparatów i takie ważne rzeczy, które chciałem powiedzieć na początek, jeżeli chodzi o ich użytkowanie. Ok, teraz przechodzimy do samych zdjęć. Jeżeli chodzi o RP, mamy do czynienia z 26-megapikselową matrycą, jeżeli chodzi o R, mamy 30 megapikseli. Szczerze powiedziawszy, megapiksele nie mają dla mnie jakiegoś szczególnego znaczenia, bo wszystko powyżej 24 megapikseli jak dla mnie jest zupełnie wystarczające i ok. Natomiast na co zwróciłbym uwagę, jeżeli chodzi o samą jakość zdjęć, to nie na ich rozdzielczość, bo obydwa aparaty mają wystarczająco dużo rozdzielczości, produkują bardzo ładne kolory, mają wystarczającą jak dla mnie rozpiętość tonalną, z lekką przewagą R-ki nad RP, natomiast to nie jest najbardziej znaczące. No, dla mnie najbardziej znaczące jest to, że Canon EOS RP odziedziczył matrycę z Marka 6D Mark II, przerobioną oczywiście na potrzeby bezlusterkowca, to samo przerobione na potrzeby bezlusterkowca RK odziedziczyła po 5D Mark IV i matryca z 5D Mark IV jest generalnie trochę lepsza, jeżeli chodzi o ciemne partie obrazu. To jest taka bolączka, którą Canon miał od wielu lat, że kiedy się wyciąga cienie suwaczkiem na 100% w górę, po prostu lubi zaziarnić. To zjawisko jest mniej dokuczliwe zdecydowanie na R niż na RP, ale obydwa aparaty pod tym względem wcale nie wypadają źle, więc jest ok. To jeżeli chodzi o zdjęcia, szczerze powiedziawszy wszystko, obydwa aparaty są wyposażone w bardzo dobry autofokus, który wykrywa oko i po prostu jest zazwyczaj tam, gdzie trzeba. Oczywiście system autofokusu jest nieco lepszy w Canonie R, ale to nie jest drastyczna różnica w użytkowaniu, bo ja mówię o użytkowaniu, bo tam jeżeli chodzi o parametry, to wszystko można przeczytać w internecie, natomiast z mojej perspektywy użytkownika nie widziałem jakiejś tej drastycznej różnicy między tymi aparatami. Jeżeli chodzi o film, to tutaj chyba występują największe różnice i tutaj w konkluzji chyba będzie jasne, dla kogo co jest polecane. Jeżeli chodzi o filmowców, to tutaj mamy przede wszystkim 4K do 30 klatek na sekundę, tutaj 4K do 24 klatek na sekundę. Tutaj jeżeli chodzi o R-kę, czyli R-kę mamy więcej oczywiście, jeżeli chodzi o R-kę mamy 60 klatek na sekundę Full HD i tu 60 klatek na sekundę Full HD, czyli niewielka różnica, ale jeżeli chodzi o R-kę mamy dostęp do Canon Log i do 8-bitowego zapisu w płaskim profilu wewnętrznym albo po zewnętrznym rekorderze, takim jak na przykład Atomos, link poniżej, macie dostęp do 10-bitowego zapisu log, czyli kapitalna sprawa, bardzo serdecznie polecam wszystkim filmowcom tego typu rozwiązania, no bo jeżeli chcecie mieć taką kinową bestię, no to Canon EOS R zdecydowanie ma więcej do zaoferowania w tej dziedzinie. Obydwa aparaty nie są wyposażone w cyfrową stabilizację, przepraszam, w stabilizację matrycy, natomiast są wyposażone w cyfrową stabilizację. Obydwa aparaty dość solidnie kropują, co więcej, RK nawet więcej kropuje, bo 1.8, o ile pamiętam RP 1.6, skorygujcie mnie, jeżeli pomyliłem. Także generalnie, jeżeli chodzi o filmowców, zdecydowanie R jest bardziej skierowany na filmowców. Natomiast jeżeli chcecie zaoszczędzić pieniądze, a wciąż mieć dostęp do całkiem przyzwoitej jakości nagrań, RP w 24 klatkach na sekundę i w 60 klatkach na sekundę wcale nie wypada źle. Rozpiętość tonalna, jakość tych nagrań jest zupełnie ok. Zresztą staram się pokazać Wam to na b-rollu, który cały czas leci.
Że obydwa aparaty mają do zaoferowania sporo, ale dla osób bardziej wymagających RK zdecydowanie może pchnąć Was troszeczkę dalej, szczególnie jeżeli chodzi o klatkaż w 4K i jeżeli chodzi o możliwość zapisu w płaskich profilach, jeżeli w ogóle możliwość zapisu w płaskich profilach Was interesuje. Szczególnie, że to, co powiedziałem wcześniej, że kolory wychodzą bardzo ładne prosto z puszki, to dla wielu z Was fajna informacja, że można sobie kupić taki aparat, nabyć go po prostu w taki sposób, żeby kręcić nim gotowe nagrania prosto z puszeczki, ładne, bez jakiejś tam większej obróbki. To dla wielu osób, które się nie interesują postprodukcją, może być bardzo fajne. Obydwa aparaty oczywiście dają nam dostęp do tego specjalnego tutaj pokrętła, który możemy zmieniać na przykład przysłonę, które występuje w systemie RF. I jeżeli chodzi o jakość wideo, to właściwie chyba tyle z takich ważnych różnic. Aha, nie, właśnie nie do końca, bo jest jeszcze jedna kwestia. RP nie obsługuje fazowego autofokusa w przypadku nagrań 4K, więc to kolejny raz troszeczkę przeważa, znaczy nie troszeczkę, tylko jednak sporo przeważa w stronę Canona R jako aparatu dla filmowców. I tutaj wchodzimy w konkluzję i podsumowanie. Nie chcę przedłużać, nie chcę przynudzać, więc powiem krótko. Jeżeli mam takie rekomendacje powiedzieć, dla kogo jest dany aparat, to powiedziałbym, że Canon EOS RP jest dla osób, które są początkującymi filmowcami, początkującymi fotografami, poszukują taniego sposobu na wejście w system Canon EOS R, bezlusterkowy system Canona i dostęp do na przykład nowoczesnych obiektywów, albo chcecie się przerzucić ze starymi obiektywami na bezlusterkowca nowoczesnego. RP jest fajnym rozwiązaniem, ponieważ jest tani, niedrogi, lekki, ma wygodny grip i dotykowy ekran i jest to bardziej aparat fotograficzny z funkcjami wideo. Jeżeli chodzi o Canona EOS R, można powiedzieć śmiało, że jest to bardziej już taki pełnoprawny hybrydowiec, gdzie równoprawnie występują funkcje wideo z funkcjami foto, więc jeżeli jesteście bardziej ambitnymi filmowcami, jeżeli film jest dla Was czymś bardziej znaczącym, to zdecydowanie warto wyasygnować troszeczkę więcej budżetu i pójść po prostu w R-kę. Wciąż możecie zaoszczędzić trochę na obiektywach, bo wielu, wielu, wielu z nas miało obiektywy czy ma obiektywy Canona starsze, one po przejściówce działają fantastycznie, więc pierwsza generacja Canonów, pomimo tego, że zebrała może mieszane recenzje i na pewno bardzo wyraźnie lepsze są R5 i R6, to nie są złe aparaty, naprawdę. Wierzcie mi, większość z Was, którzy fotografujecie śluby, którzy fotografujecie wnętrza, które fotografujecie jakieś sesje rodzinne, podróżujecie z aparatami, będzie z tego aparatu zadowolona, bo on naprawdę nie stawia dużych ograniczeń twórczych. Myślę, że to są takie najważniejsze rzeczy, które są do porównania. Jeszcze tylko powiem o jednej rzeczy, o takiej małej różnicy między Canonem R a RP. Canon RP nie ma tej takiej bardzo fajnej, która mi się podoba w RC zasłonki, która spada po wyłączeniu aparatu i chroni wyświetlacz przed zabrudzeniami, znaczy nie wyświetlacz, tylko sensor przed zabrudzeniami. Natomiast Canon EOS R ma po wyłączeniu spada taka bardzo fajna kurtynka, sami możecie teraz zobaczyć.
I chroni ten aparat przed zabrudzeniami. Fantastyczna sprawa, wielu z Was doskonale wie, jak to jest, kiedy macie pypcia na samym środku sensora. Ok, to wszystko w podsumowaniu. Mam nadzieję, że podobało Wam się to nagranie, to krótkie porównanie tych dwóch aparatów, że pomogłem Wam podjąć jakąś konkretną decyzję na tej podstawie. Jeżeli macie jakieś więcej wniosków, które chcecie dodać i które chcecie, żeby inni też mogli zobaczyć, nie zapomnijcie komentować poniżej, łapki w górę, subskrybujcie, a ja spotykam się z Wami w następnym nagraniu.